I na jaki się zdecyduje, że jest w stanie polecieć. Bo kupić model to jest jedno, ale polecieć nim i wrócić to już jest całkiem co innego.
Ale jednak zapytam, ile? Ile kosztuje taki przeciętny model, który jest u Was w klubie? Może pan powiedzieć?
A przeciętny model, który u nas jest w klubie? Hmm, trudne pytanie.
To może ile kosztuje najtańszy, ile kosztuje najdroższy? Policzymy sobie średnią. <laughs>
Policzymy sobie średnią, tak? Najtańszy model, który, który będzie u nas w klubie, no to w granicach do lotu, bez radia oczywiście, tak?
Tak, to, mhm.
No bo my nie stosujemy tych tanich, tanich radii, mamy jedno radio do wszystkich modeli, więc bez radia w granicach dwustu pięćdziesięciu złotych.
A najdroższy?
Dużo więcej.
dziesięć tysięcy?
Nie, nie, myślę, że mniej.
Dziewięć.
Nie, nie, no mniej, no powiedzmy sobie szczerze, że jak skończę ten śmigłowiec, to może być koło sześciu i pół tysiąca.
<laughs> No niech pan powie ile. No to dużo.
Dużo. Na śmigłowiec to dużo.
Jak rodzina reaguje na takie wydatki?
Trudne pytania pani zadaje w tym momencie. No cóż, no, jak, jak rodzina reaguje na takie... No nie kradnę tych pieniędzy, tak? No, nie zabieram od jedzenia, no więc no, każdy ma jakąś pasję, tak? No mógłbym pojechać i spędzić to, tak jak mówiłem, przy piwie, tak? I też wydać jakieś tam pieniądze.
Ale rodziny wspierają? Podoba się to? Jeżdżą z panem na takie różne zawody, na różne pokazy?
Tak, tak, bardzo, bardzo często córka ze mną jeździ. Jak mówię, żona woli, jak jeździmy na pokazy lotnicze, bo to zazwyczaj jak ktoś ma już pasję modelarską, to, to pokazów lotniczych też nie odpuszcza, tak? To więc y, często jeździmy, żona uwielbia jeździć na pokazy lotnicze. Natomiast z modelarstwem bardziej mam wsparcie u córeczki, która, która często przyjeżdża ze mną na lotnisko, lubi patrzeć jak latam, no i pomału sama próbuje, ale to jeszcze daleka droga.
Pomaga sklejać już?
Na razie próbuję na symulatorze latać.
Aha, w ten sposób. Czyli y, kiedy jest taka impreza jakaś? Bo chyba macie raz w roku taką większą imprezę, na którą mogą przyjść rodzice z dziećmi.
U nas jest pod koniec lipca, co roku.
Ka-
Myśmy jakieś dwa trzy lata temu e, nawet tak mocno ogłaszali. Bardzo duży piknik był u nas. No, w tamtym roku i dwa lata temu były takie mniejsze.
Dlaczego?
Szczery mam być czy miły? Nie no.
Szczery, szczery, bo ja wiem dlaczego.
A wie pani dlaczego?
Tak.
Szczerze? Moje, to jest moje zdanie, nie? Także to, to jest moja, moja prywatna rzecz. No nie podobało mi się, gdy ktoś przyszedł do mnie do pracy i z pytaniem, ile się dorobiłem na pikniku modelarskim, tak? No bo jak już jest x ludzi na polu, jest catering, są tojtojki, to na pewno gość się dorobił. A prawda była całkiem inna, bo do tego interesu dołożyliśmy, bo sponsorzy, którzy, no, którym oczywiście dziękuję i byli wtedy na pikniku, to tak naprawdę większość rzeczy poszła na e, większość rzeczy poszła na zorganizowanie tego pikniku, bo to była na przykład sponsoring, to był wynajęcie tojtoi, które muszą być przy takiej ilości ludzi. To były lody, które rozdaliśmy dzieciom, tak? To były kiełbaski, którymi ich wszystkich częstowaliśmy. I tak naprawdę myśmy musieli do tego interesu dołożyć po to, żeby przyjechali ludzie z Warszawy z dużymi modelami, takimi, które kosztują po trzydzieści parę tysięcy, żeby pokazać No po co ktoś ma mi mówić? To jest moje hobby, to jest, ja z tego zysku nie mam, to jest dla mojej rozrywki. To żeśmy chcieli zorganizować to dla ludzi, jak widać nie każdemu to się podobało. Może z zazdrości, trudno powiedzieć. Ale to, to mówię, to jest takie niesmaczne. Dlatego tak, nie wiem, ja osobiście sceptycznie w tej chwili podchodzę.
Czyli w lipcu nie może każdy przyjść zobaczyć.
Nie, oczywiście. My nikogo nie wyganiamy, my nikogo nie, my nikogo nie przegonimy z lotniska, my każdego zapraszamy, ale to będzie, to będzie prawdopodobnie, no zobaczymy, bo to jeszcze kupę czasu, ale to prawdopodobnie będzie piknik taki nieoficjalny, bez pompy, bez ogłoszenia w gazecie, bez plakatów. Ci, kto będą chcieli przyjść, będą wiedzieli i przyjdą.
A ci, co nie przyjdą, będą mogli zobaczyć to u nas w telewizji?
Hmm, bardzo, bardzo chętnie, nie ma problemu. Zaprosimy kanał S.
Dobra.
Także, także te pikniki są cyklicznie organizowane. Tak naprawdę jest, jest tych klubów tutaj w okolicy cztery pięć i te, <clears throat> te kluby praktycznie co roku, co roku organizują jeden taki piknik. No największy piknik to tak, no nie boję się tego powiedzieć, ale chyba jest w Kraśniku. E, tam zawsze też jest telewizja, chłopaki robią to tak właśnie już profesjonalnie. Może inni ludzie, może, może jakoś tak.
Ale jest jakaś rywalizacja między klubami?
Nie, nie, nie. Właśnie tutaj to jest najfajniejsze w tym, w tym hobby, że tu nie ma rywalizacji. Tu, nie, przepraszam, rywalizacja jest, bo część kolegów jeździ na zawody, no i tam oczywiście jest rywalizacja, tak? Tam są punkty, tam, tam lata się, lata się po to, żeby zdobyć pierwsze, drugie, trzecie miejsce, tak? No oczywiście wszyscy chcieliby pierwsze, no to jest niemożliwe, gdy jest kilkanaście modeli. Natomiast pikniki modelarskie są po to, by pokazać ludziom, pokazać kolegom, jakie się ma modele, po, powiedzmy pochwalić się, co się zbudowało przez zimę, przez ten okres wiosenny, czym się lata w danym momencie, spotkać kolegów po fachu, porozmawiać, wymienić informacje, jakieś tam nowinki, <clears throat> jakieś tam tajemnice, które oczywiście są tylko tajemnicami do momentu, kiedy się nie spotkamy, bo, bo tak naprawdę każdy każdemu pomoże i każdy podpowie, jak to zrobić. Więc to jest raczej w takim celu. Takie pikniki są integracyjne. To nie jest jakieś zawody, nie jest rywalizacja. Nikt nie, nie rywalizuje.
A jeśli na pikniku, to gdzie można zobaczyć, jak latacie samolotami?
Jeśli nie na pikniku, no to mówię, najłatwiej u nas na lotnisku, na, w Skrobowie. I jak mówię, w lecie to sobota, niedziela, po południu albo wieczór, ale to mówię, to trudno, trudno powiedzieć. Można też zawsze napisać do nas na stronie w w w kropka r c wings kropka p l i tam zapytać się, kiedy ktoś będzie, można się umówić. Zawsze któryś z kolegów przyjedzie, jak nie jeden, to kilku z modelami będzie można zobaczyć. Dużo osób przychodzi. Dużo osób przychodzi i praktycznie nie ma niedzieli, żeby ktoś nie przyszedł. Mamy już stałych bywalców, którzy bardzo chętnie patrzą, przychodzą z dziećmi, e, spędzają czas z nami na lotnisku. Jest to bardzo miłe. Fajnie jest, jak ktoś podziwia, jak się lata, tak? To nie jest tak. To, to tak naprawdę nie robi się tylko dla siebie. No, fajnie jest, jak ktoś patrzy na to, jak się lata, tak? To jest hobby, którym się człowiek chce pochwalić. Nie po to, żeby zobaczyć, ile go stać na ten model, tylko jaki fajny model ma i jak fajnie go zrobił i że umie nim latać.
No bo jakby chodziło tylko o kasę, to można kupić bardzo drogi model, gotowy, postawić go na podwórku i niech wszyscy oglądają, ale to chyba nie to.
Czyli liczy się to, że ktoś powie, ale fajnie, wow, tak?
No zdecydowanie, ale to chyba jak w każdym hobby. No jak ludzie jeżdżą na, na ryby, no to przecież każdy chwali się, że złapałem taką, tak? A nie powie, że nic nie złapałem, tylko to, to chodzi o to, że no, ludzie, którzy mają, że tak powiem, pasję, tak? No to tą pasją chcą, chcą się dzielić, tak? No poniekąd też to jest powodem, że tutaj jesteśmy i rozmawiamy. My naprawdę nie izolujemy się. My naprawdę chcemy, żeby jak najwięcej ludzi się z nami bawiło w to modelarstwo, bo to jakby nie patrzeć, to jest zabawa, to nie jest interes, tego się pieniędzy nie da zrobić, co niektórzy próbują. Oczywiście są sklepy, z których się utrzymują. Natomiast ja, ja wychodzę z założenia, że ludzie, którzy zajmują się profesjonalnie, że tak powiem, modelarstwem, czyli sprzedają modele, zajmują się handlem, to tak naprawdę no, nie wiem, czy oni mają już chęć i czas na hobby modelarskie, bo, bo to wygląda tak, że jeżeli cały tydzień się spędza z modelami, buduje dla kogoś, tak, naprawia, bo są firmy, które się specjalizują w naprawach, nie każdy musi umieć to robić, są firmy, które się podejmują napraw, więc no, wygląda to następująco, że no nie każdy. Natomiast jak, jak się człowiek bawi, no to ja na przykład cały tydzień pracuję gdzie indziej, spędzam w całkiem innym miejscu czas, natomiast wracając, wracając do domu bardzo chętnie dla relaksu biorę model i jadę na lotnisko. Także to, to jest odpoczynek.
Przed naszą rozmową zapytałam pana, tutaj stoi jeden z tych modeli przed nami, dlaczego nie ma w środku takiego plastikowego ludzika, bo tutaj są same kable. I znaczy pytanie moje dotyczyło, w tym chciałam zapytać o to, czy to się tak dopieszcza potem te modele, właśnie wkładać do środka pilota, drugiego pilota, są jakieś szczegóły wszystkie i to jest tak już po prostu aż wygłaskany strasznie ten model, robi się takie rzeczy.
Tak. Tak, oczywiście są, są makiety, to, to są nawet klasy sportowe takie makiet, gdzie istotną rzeczą jest wszystko w modelu, żeby jak najbardziej odzwierciedlało oryginał, łącznie właśnie z wyposażeniem kabiny. Natomiast to wszystko można zrobić, ale musi być odpowiednia wielkość modelu, tak? Jeżeli mamy mały model, tak jak tutaj, bo to jest mały śmigłowiec, to proszę zobaczyć. Tutaj fajnie by była, wyglądała kabinka pilot, ale niestety na nią nie ma miejsca, bo w tym miejscu jest elektronika, która pomaga nam sterować modelem.
No właśnie. Ale tu jest po bokach miejsce, nie można po bokach gdzieś wcisnąć tej elektroniki? Nie może być tak, tak?
No nie, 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 nie.
Mm.
<clears throat> Tutaj, tutaj no, sytuacja jest następująca.
To są już techniczne sprawy.
Tutaj troszeczkę zagłębimy się w ten temat, ale chodzi o to, że taki model musi mieć odpowiednie wyważenie.
Czyli on musi mieć odpowiednie ustawienie masy.
Mhm, równowa- mhm.
Dlatego nie można sobie tak dowolnie rozkładać tego, bo jeżeli byśmy przełożyli wszystko do samego tyłu, żeby nie było tego widać, to on po prostu nie poleci.
Ale to mają też znaczenie taki mikroskopijny ciężar, na przykład ilość farby na, który, na każdym z tych y, śmigieł, czy to już na to się wtedy nie patrzy?
Tak, oczywiście łopaty są ważone i tutaj na przykład jest przykład.
Też.
Na jednej łopatce, jak widzi Pani, ma naklejona, naklejona tasiemka, ona jest właśnie po to, żeby wyważyć, żeby waga tych łopat była identyczna.
Tak, jest kreska.
Przy tych obrotach, które osiąga wirnik, powodowałoby to bardzo duże wibracje, a w efekcie mogłoby uszkodzić model <clears throat> i całą elektronikę w środku od wibracji.
A na zawodach jest taki y, sabotaż?
Nie, nie, to, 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 to nie ten...
Nie ma? Bo w innych zawodach sportowych, na przykład, nie wiem, w jeździectwie, prawda, są jakieś problemy zawsze z końmi, e, sabotuje się te zawody, daje się coś koniom, jest do, e, jeśli chodzi o zawody, nie wiem, jakieś wytrzymałościowe czy olimpiady, są, e, są dopingi, są no, donosy i tak dalej.
Wie Pani co, powiem tak.
Nie ma czegoś takiego, bo chyba w każdym sporcie jest taka chęć wygranej, nie ma?
Modelarstwo, modelarstwo to jest bardzo hobby bardzo pozytywnie zakręconych ludzi. Szczerze powiedziawszy, nie spotkałem się jeszcze, żeby <laughs> ktoś sabotował komuś model. <clears throat> Po pierwsze, no to jest to bardzo niebezpieczne, tak?
Czyli naklejenie czegokolwiek plastikowego czy kawałka plasteliny na jednym ze śmigieł może spowodować, że on...
Bo sa... plastelina to odpadnie <clears throat> przy rozkręcaniu.
No to jakieś, chodziło mi po prostu do czegoś niewielkiego, czego nie będzie widać na pierwszy rzut oka. Może być tak, że się zepsuje?
No, wie Pani, no, sposobów na uszkodzenie modelu, żeby, żeby nastąpiła kraksa, jest bardzo dużo, natomiast no,
Nie ma czegoś takiego.
nie, nie widzę, nie, nie słyszałem, nie, to, to dla mnie to w ogóle niewyobrażalne jest, nie, nie do przyjęcia. Także nie sądzę, żeby którykolwiek z osób, które zajmują się modelarstwem i znam, nawet by nie przyszło im to do głowy.
Czyli to jednak jest sport dla takich ludzi kulturalnych, tak? Którzy, którzy lubią czystą grę?
To znaczy, pierwsza zasada ta, że no nie wszyscy muszą latać zawodowo na zawodach, tak?
Dobra. Mhm.
Ja na przykład nie latam.